Skoków narciarskich, a konkretnie letniej Grand Prix. On jest niesamowity. Świetny występ Adama Małysza w Courchevel. Nasz najlepszy skoczek w dzisiejszym konkursie zajął drugie miejsce. Lepszym od naszego mistrza był tylko Norweg Björn Einar Romoeren.
Będzie liderem?
Niezadługo Austriak Thomas Morgenstern cieszył się panowaniem w letniej Grand Prix, bo znów na królewskim tronie zasiadł Adam Małysz.
Jest na trzecim miejscu. Medal w kolejce Thomas Morgenstern. Nasz zawodnik, trzykrotny zwycięzca na wietrze piątych skoczni.
Przed konkursem zapowiadał, że odzyska koszulkę lidera i nie mogło się stać inaczej.
Drugi chociaż był liderem po pierwszej serii.
W Courchevel Małysz był drugi tak samo jak 2 dni temu w Hinterzarten. W pierwszej serii Polak zmagał się przede wszystkim z wiatrem.
Niezła prędkość jak na Adama Małysza na progu, gdzie wyląduje?
Mimo problemów skoczył 119,5 metra, co zapewniło mu szóstą pozycję.
Ponad 100 metrów, czy około 120 metrów. Bardzo zbliżony wynik do Grenzstylu z ładnym lądowaniem, z zastraszeniem telemarku.
Pogoda dokuczała również największym rywalom Polaka. Kolejne miejsca zajęli Gregor Schlierenzauer i Thomas Morgenstern.
Do czołowej 30 nie zdobył punktów w Hinterzarten.
Dobrze zaprezentował się Kamil Stoch. Polak uzyskał 118 metrów i po pierwszej serii był 10. Piotr Żyła i Maciej Kot wypadli słabo i odpadli po pierwszej serii.
No i teraz wynik zbliżony do Leci Stoch i Adam Małysz.
W finałowej warunki były już równie złe dla wszystkich. Adam Małysz z takimi warunkami radzi sobie jednak świetnie. Polak po skoku na 119,5 metra przesunął się na prowadzenie.
Dobra prędkość na progu Adama Małysza, ale nie przełożyło to się na zbyt dużą odległość Polaka wyprzedzić, aby między sobą rozstrzygać walkę o zwycięstwo.
Nie byli w stanie go pokonać najwięksi rywale Thomas Morgenstern i Gregor Schlierenzauer. Jedynym, któremu ta sztuka się udała, był Björn Einar Romoeren, który Polaka wyprzedził o zaledwie 1,1 punktu.
Ale czy tak będzie? Poczekajmy. Oto Björn Einar Rumor.
Norweg miał ogromną przewagę po pierwszej serii, w której skoczył aż 127 metrów.
Jest około 100 Grand Prix Czterech Narodów.
Z trzeciego stopnia podium cieszył się Niemiec Georg Spaeth.
Najbliższy.
Courchevel dobrze będzie wspominał Kamil Stoch, który po słabszym występie w Hinterzarten dziś był 14.
To będzie oznaczało, że raczej i czas postęp, bo przypominam, w Hinterzarten 30 108.
Kolejne zawody w czwartek we włoskim Pragelato.